Otwieram czterdziestą ósmą uroczystą sesję Rady Miejskiej w Bolesławcu. Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności stwierdzam, że dzisiejsze obrady są prawomocne. Mamy piętnastu radnych obecnych na piętnastu. Dzisiejsze obrady są nagrywane, jak i transmitowane. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do uroczystości, poproszę sobie, poprosimy jeszcze radnych tutaj za chwileczkę na środek i przekażemy im list gratulacyjny o następującej treści. Gratulacje dla radnego Rady Miejskiej w Bolesławcu w związku z odzyskaniem praw miejskich przez miejscowość Bolesławiec z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ponowne nadanie praw miejskich jest wielkim świętem dla naszej całej społeczności, społeczności lokalnej i stanowi nowy etap w rozwoju gminy. Jesteśmy przekonani, że zmiana statutu na miejski umożliwi doskonałe warunki dla dalszego intensywnego rozwoju gminy oraz lepsze wykorzystanie szans rozwojowych. Życzymy dalszych sukcesów, wielu pomysłów oraz satysfakcji z wykonywania tej odpowiedzialnej funkcji, jaką jest bycie radnym. Niech każda podejmowana decyzja służy jak najlepiej miastu i lokalnej społeczności. Podpisali burmistrz miasta i gminy Bolesławiec Dorota Makówka, przewodniczący Rady Miejskiej w Bolesławcu Artur Dulski. Bolesławiec, dnia dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bardzo bym poprosił teraz radnych i symbolicznie taki upominek przekażemy poszczególnym radnym. Pani Marianna Cierkosz, bardzo bym poprosił. Pana Macieja Maciejewskiego poprosimy. Moje gratulacje. Moje gratulacje, Pani Ewo. Pan Barkiewicz. Moje gratulacje. Pani Alicja Zielanka. Moje gratulacje. Pani Elina. Moje gratulacje. Pani Krystyna Nowakowska.
Już idę. Ja tak szybko nie, nie dojdę.
No. Nie za bardzo.
Gratulacje.
Tą radą kieruje, bo jak my i jak Państwo pewnie widzicie, przynosi to sukcesy na wielu polach, gmina się rozwija, choćby samo przejście z gminy wiejskiej na miejską, to już jest, bo w tej chwili cieszymy się z tego. Nie będę wymieniał pozostałych sukcesów, ale wiele z nich zawdzięczamy przewodnictwu pana przewodniczącego Artura i za to ja osobiście i mam nadzieję, że w imieniu Rady też mogę te gratulacje złożyć.
Dziękuję. To już czterdziesta ósma sesja Rady Gminy w Bolesławcu obecnej kadencji, która jest pierwszą sesją pod nazwą Rady Miejskiej. Z wielką radością, ale też nieskrywaną dumą przypadł mi zaszczyt prowadzenia i wygłoszenia w tym historycznym momencie przemówienia w roli przewodniczącego Rady Miejskiej. Rolą przewodniczącego obdarzyliście mnie, moje drogie koleżanki i koledzy, radni, ponad pięć lat temu. Mam nadzieję, że nie zawiodłem pokładanego we mnie zaufania. Dołożę wszelkich starań, aby ta kończąca się kadencja i jej niewątpliwe osiągnięcia zapisały się złotymi zgłoskami w historii naszej pięknej gminy i jej mieszkańców. Emocje, które obecnie mną kierują, to zachwyt, ale jednocześnie duma nad wieloma ważnymi bolesławickimi sprawami, których mogłem być świadkiem, a dzięki powierzonej mi funkcji radnego być jednocześnie ich udziałowcem. Nie ukrywam, że kocham tę gminę i chciałbym zobaczyć, jak nieustannie rozkwita, jak się rozwija i wykorzystuje swój potencjał. Nieśmiało pragnę tu powiedzieć, że interesuję się historią i potrafię docenić i uszanować pamięć oraz pielęgnować tradycję mojego, jak i przeszłych pokoleń. Bolesław Pobożny, książę kaliski, w tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym roku, lokując na tych ziemiach miasto, uczynił to miejsce wyjątkowym. Teraz ta wyjątkowość jest w naszych rękach, w rękach władz miasta i gminy Bolesławiec, ale przede wszystkim naszych mieszkańców.
Którzy tu mieszkają, pracują, poświęcają swój czas, dzięki czemu pozostawiają tutaj niepowtarzalny ślad. Dziś dziękujemy tym wszystkim, którzy przez lata ten ślad tu zostawiali, a jednocześnie dali nam przykład pięknego poświęcenia, oddania na rzecz regionu naszej gminy. Czynimy to wśród wielu znamienitych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością, za co Wam wszystkim serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, w tym szczególnym roku i dniu mam zaszczyt powitać wszystkich tu obecnych, a czynię to też w imieniu pani Doroty Makówki, burmistrza miasta i gminy Bolesławiec, którą również serdecznie witam. Oraz w imieniu Rady Miejskiej w Bolesławcu, która jest współorganizatorem dzisiejszej uroczystości. Drodzy radni, serdecznie Was witam. Pragnę przywitać na dzisiejszym, na dzisiejszej sesji panią Paulinę Matysiak, posła na Sejm R P. Dotarł, nie dotarł, no, ale gdzieś tu. Ale witamy, myślę, że dotrze. Chciałbym powitać panią poseł Jolantę Ziębę-Gzik, posła na Sejm R P. Witam panią Dorotę Więckowską, nie wiem, nie widzę jej na sali, czy do, nie dotarła, pan poseł pokazuje, jest pan poseł w jednej osobie. To witam w takim bądź razie pana Andrzeja Howisa, radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego. Witam samorząd powiatu wieruszowskiego w osobach pana Stefana Pietrasa, starostę powiatu wieruszowskiego. Pana Mimo to nigdy nie upadł całkowicie, co czyni go miejscem wyjątkowym. Podjęte inwestycje na przestrzeni ostatnich lat dają nam nadzieję na lepsze życie. Mówię to w przekonaniu tym, że zależy mi, jak i wszystkim radnym oraz pani burmistrz, na rozwoju miasta i gminy Bolesławiec. To dzięki woli mieszkańców wyrażonej w konsultacjach społecznych możemy się dziś cieszyć nad zakończeniem jakże ważnego i historycznego etapu, jakim jest przywrócenie praw miejskich miejscowości Bolesławiec. Myślę i jestem przekonany, że mieszkańcy, których cenię i szanuję, chcieli pewnych zmian i wiążą z tą decyzją zapewne wielkie nadzieje. Dlatego też my, jak i nasi następcy, nie możemy ich zawieść. Pomimo wielu zachodzących zmian w naszej ojczyźnie. Myślę, że pomocne będą tu starania o nowe środki na inwestycje i rozwój. Pani burmistrz, dokładajmy wszelkich starań, abyśmy mogli się rozwijać, a przyjęte rozwiązania były korzystne dla całej gminy, bowiem rozwój to nierozłączny element dobrego życia w naszej gminie.
Dziś świat idzie do przodu. Wymaga od nas coraz więcej. Dlatego tak ważne mogą być chociażby środki z K P O, aby dać kolejnym pokoleniom szansę na pozostanie i osiedlanie się na terenie miasta i gminy Bolesławiec. Kiedy myślę nad rozwojem naszej gminy, dumą napawa mnie fakt, że po wielu latach starań, przesunięć i wyrzeczeń powstaje nowy obiekt dydaktyczny w naszej gminie, tu w Bolesławcu, a mianowicie przedszkole z oddziałem żłobkowym. To zadanie, które nie mogłoby tutaj, nie mógłbym dzisiaj tutaj poruszyć. Na własne oczy widzimy, jak powstaje ten obiekt i jest to zasługą wielu osób. Nie mówię to tutaj, aby zaskakiwać i zyskać poklask, tylko dlatego, że spotykamy tu wiele wspaniałych osób poświęcających swój czas, wiedzę i doświadczenie, aby każdy z nas, jadąc przez gminę, mógł się czuć, mógł się czuć dumny, że przyczynił się do rozwoju miasta i gminy Bolesławiec.
Witam serdecznie wszystkich tu zgromadzonych. Witam na początku wielkiej, fascynującej, ale być może dalekiej drogi, jaka jawi się przed nami. Wspólnie mamy zaszczyt być naocznymi świadkami historycznej chwili, jaką niewątpliwie jest odzyskanie po stu pięćdziesięciu czterech latach praw miejskich przez Bolesławiec. Nie chcę jednak mówić teraz o historii, bo oto dzisiaj wspólnie zaczynamy tworzyć nową przyszłość tego miejsca. I od nas wszystkich zależy, jak będzie postrzegany Bolesławiec za kilka, kilkadziesiąt czy kilkaset lat. Właśnie na nas żyjących tu, w chwili odzyskania praw miejskich, spoczywa największa odpowiedzialność. Może nie będzie łatwo, może nie będzie szybkich i spektakularnych efektów nabycia praw miejskich, ale tu nasuwają się słowa pewnego pedagoga i myśliciela z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, a mianowicie: nie oczekujcie od dnia tego, co mogą dać jedynie lata, ale nie zapominajcie o tym, że lata składają się z wielu dni. Historię tworzą ludzie. Dziękuję zatem za wszystkie dni pracy na rzecz Bolesławca, mieszkańcom naszej gminy, matkom, ojcom, dzieciom, strażakom, gospodyniom, przedsiębiorcom, tym, którzy tu żyją, tworząc sól tej ziemi, ale i tym, którzy pochodzą z tego miejsca i wspierają nasze miejsce, żyjąc daleko stąd. Dziękuję stowarzyszeniom, które niezawodnie dbają o dobra kulturowe naszej małej ojczyzny. Dziękuję pracownikom urzędu, szkół, przedszkoli, bibliotek, Domu Kultury, pracownikom pomocy społecznej za sumienne wypełnianie swoich obowiązków z pożytkiem dla całej społeczności. Jesteście tymi, którzy pracują w cieniu, ale bez waszego wysiłku nie bylibyśmy tu, gdzie jesteśmy dzisiaj. Dziękuję radnym za mądre, choć często niełatwe decyzje.